Ostatnia do start maszyny weszła Darnia. Sędzia starter Ryszard Jasiukiewicz za moment wypuści konie. Tak też się stało. Najgorzej przyjął start Eteliptus, jest na ostatnim miejscu, ale prowadzi Matador. Na drugiej pozycji galopuje Erotonia. Matador z Erotonią. Na trzecim miejscu jest Darnia. Ale już na pierwsze miejsce przechodzi Eteliptus. Na drugim miejscu galopuje Matador, ale już Matadora zmienia Erotonia. Eteliptus jest pierwszy. Na drugiej pozycji galopuje Erotonia. Trzeci idzie Matador. Na czwarte miejsce przechodzi Erbil, ale Erbil jest już piąty. Na trzecim miejscu łeb w łeb galopuje Matador i Darnina. W odstępie z tyłu idzie El Batal i Hamak. Przed wyjściem na prostą konie grupują się. Lekko idzie Erotonia i ona wyprowadzi całą stawkę na prostą finiszową. Pięć koni równo przy kanacie Eteliptus. Koło Eteliptusa galopuje Matador. Później Erbil, Erotonia. I na piątej pozycji idzie Darnia. Eteliptus z Matadorem. Eteliptus, Matador. Eteliptus, Matador, Erbil i polem słabnąca już Erotonia. Eteliptus, Eteliptus z Erbilem, Eteliptus, Erbil, Matador, Erotonia. Eteliptus, Erbil, Matador, Erotonia. Erbil wysuwa się na prowadzenie. Erbil jest pierwszy. Erbil, Erbil, Eteliptus, Erbil z Eteliptusem, Erbil, Eteliptus, Erbil idzie lżej. Erbil, Erbil, Eteliptus. Erbil będzie pierwszy, Erbil jest pierwszy. Erbil z przewagą dwóch długości nad Eteliptusem. Trzeci Matador, na czwartej pozycji Erotonia, piąta Darnia, szósty Hamak i na siódmym miejscu przygalopował El Batal.